Gdy już przybędziemy, chórem zaśpiewamy, niech słyszy Betlejem, jakie głosy mamy. La, la, la. Nie martw się, Maryjo, że dzieciątko płacze, jeszcze nie potrafi chować się inaczej. Weźmie instrumenty, będzie mu weselej, gdy usłyszy naszą dziecięcą kapelę. Gdy gitary człowiek zielony, siarkiem zagra ci na flecie piękną kołysankę. Trzej królowie, jeśli uboli gitarę, ja po prostu zagram solo na gitarze. Stoją blisko dziecka pieluchy, anieli będzie tu, jak w niebie dźwiękach wiolonczeli. Z jednej strony kołem, z drugiej są owieczki, gdy na trąbce zagram, tam gdzieś swe owieczki. Tato betlejemska świeczka dzieciąteczka, a ja też dla niego zagram na skrzypeczkach. Nie martw się, dzieciątko, taki głos, niech wieków Boże Narodzenie, zagram na bębenku. Już cała kapela pod strzechą, wstaje i wszystkich los, wesela grając miłe dźwięki. Już cała kapela pod strzechą, wstaje i wszystkich los wesela, grając miłe dźwięki.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie. Na świecie było Słowo, a świat się stał przez nie.
Grzech Adama i Ewy pozbawił ludzi możliwości oglądania Boga. Zmienił wszystko w ich życiu i w życiu wszystkich ich potomków. Ludzie pozbawieni Bożej łaski wołali:
Boże, Ty Boże mój, Ciebie szukam, Ciebie pragnie moja dusza. Za Tobą tęskni moje ciało, jak ziemia zeschła, spragniona bez wody. W świątyni tak się wpatruję w Ciebie, bym ujrzał Twoją potęgę i chwałę. Skoro łaska Twoja lepsza jest od życia, moje wargi będą Cię sławić. Tak błogosławię Ciebie w moim życiu, wzniosę ręce w imię Twoje.
Usłysz, Panie, moje słowa, zwróć na mój jąk uwagę, na ten słuch na głos mojej modlitwy, mój Królu i Boże. Albowiem Ciebie błagam, o Panie, słyszysz mój głos od rana, od rana przedstawiam Ci prośby i czekam.
Usłysz, Panie, głos mój, wołam. Zmiłuj się nade mną i wysłuchaj mnie. O Tobie mówi moje serce. Szukaj Jego oblicza. Szukam, o Panie, Twojego oblicza. Swojego oblicza nie zakrywaj przede mną, Boże, moje zbawienie.
Bóg nie pozostał głuchy na wołanie swojego ludu.
Podobno Bóg się urodzi.
Podobno Bóg się urodził.
Tak, na ziemi.
Na ziemi?
A skąd o tym to wiesz? Bo wiem i już. Akurat.
No nie, aniołkom tak nie wpada.
Zgoda? Zgoda. Przepraszamy cię, Panie Boże.
A ja wiem, że urodzi się w lichej stajence w Betlejem.
W lichej stajence w Betlejem? No coś ty, postukaj się po głowie. No właśnie, Pan Bóg to raczej w pałacu albo w zamku się narodzi, jako król nad królami.
A właśnie, że nie. W lichej stajence i już.
W lichej stajence?
W lichej stajence.
A właśnie, że nie.
A właśnie, że tak.
A właśnie, że nie.
A właśnie, że tak.
Cicho, cicho. Zobaczcie, co się wydarzyło. Zobaczcie, jak się to skończyło.
Wracamy właśnie od Pana Boga. Jest decyzja, że będziemy realizowali plan, o którym ostatnio rozmawialiśmy. Świetnie, najwyższy czas. A jest już wybrana rodzina?
Tak, to znaczy niezupełnie rodzina jeszcze.
Jak to?
To para narzeczonych, Józef i Maria. Bardzo się kochają. Oboje są z rodu króla Dawida. O, to pewnie żyją w jakimś bogatym domu.
Niezupełnie, żyją raczej skromnie. Józef jest zwykłym cieślą, a Maryja służy w świątyni. Zgodnie z żydowską tradycją Józef przygotowuje dom w Nazarecie. Jeszcze nie jest gotowy i w nim nie mieszkają.
Pamiętam z poprzedniej narady, że oboje są świetnymi kandydatami na ziemskich rodziców. No dobrze, w takim razie będzie trzeba porozmawiać z Maryją. Właśnie, to będzie świadoma decyzja.
Ja się tym zajmę.
W szóstym miesiącu posłał Bóg anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja.
Bądź pozdrowiona pełna łaski, Pan z Tobą. Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz na imię Jezus.
Jakże się to stanie, skoro nie znam męża?
Duch Święty zstąpi na ciebie, a moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święty, który się narodzi, będzie nazwany Synem Bożym.
Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu moim Zbawcy.
W owym czasie wyszło rozporządzenie cesarza Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą w Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie.
Józefie, wielka to nowina. Jezus się narodził, od Boga zesłany.
Tu na sianie owinięte lichą chustką w głowie zdjętą, Najświętsze leży Dzieciątko pośród bydląt niebożątka. Przy nim klęczy Matka Święta, skromna, cicha, uśmiechnięta. I Dzieciątko się wpatruje, Bogu za ten cud dziękuje.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając coś dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali se ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański tam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żyli. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Witaj, Dzieciąteczko w żłobie, kłaniamy się dzisiaj Tobie i tak bardzo dziękujemy, żeś zamieszkał na tej ziemi. Przyjmij dzisiaj nasze dary, weź serduszka, weź ofiary.
Tak się cieszę, Dzieciąteczko, że zostaniesz z nami i że przyniosę Ci w pudełku koszyk z orzeszkami.
A ode mnie masz maleńki śmietankę w garnuszku, bo ja cię bardzo kocham, Jezu, małe me serduszko.
A ja chlebek świeżo upieczony ci przyniosłem, żebyś głodny nie był, Jezus się narodził.
Wy ludzie prości, niebogaci, Bóg wam za to wszystko zapłaci.
Śpij, dziecino moja mała, będę ciebie kołysała, do serduszka cię przytulę i zaśpiewam tobie czule. Lulajże, Jezuniu, moja perełko. Lulaj, ulubione me pieścidełko. Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem usteczki. Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj.
Wszystko idzie jak z płatka. Dzieci przyszły na świat, Jest otoczony miłością Maryi i Józefa. Pomagają im pasterze i inni ludzie. Już niedługo będą mogli wrócić do swojego domu w Nazarecie.
Wyślemy też wiadomość na wschód o narodzinach, żeby ludzie z innych stron świata też się dowiedzieli o narodzinach Mesjasza.
Jak wyślemy?
Posłużymy się uczonymi, którzy tam mieszkają.
To się da załatwić. Tylko czy oni trafią do Betlejem?
Z Dalekiego Wschodu piaskami pustyni jadą trzej królowie, już bardzo zmęczeni. Wiozą różne dary, by złożyć w ofierze i pokłonić się Dzieciątku szczerze.
Witaj, witaj, Zbawco świata, witaj, nasz Mesjaszu drogi, który leży w stajence ubogi.
Znaleźliśmy wreszcie Boga, choć tak ciężka była droga. Gwiazda nam przewodniczyła i szczęśliwie prowadziła.
Przyjmij, Boże, nasze dary, naszych szczerych serc ofiary. Króluj w niebie i na ziemi, nazwij nas sługami swymi.
Ogłaszamy Twoje imię po całej naszej krainie. Niech wszyscy Cię poznają, Królem Królów ogłaszają.
Witam Cię, Jezu, i składam w darze złoto, największe bogactwo mojego kraju.
Składam Tobie, Jezu, kadzidło wonne i pachnące.
A ode mnie mirra dla Ciebie zebrana, proś wielkiego nieba zeszedł, aby cierpieć za nas.
Dziękuję serdecznie, żeście przybyli, aby złożyć pokłon małemu dzieciątku. Wszyscy rozjedziemy się za małą chwilkę, rozpoczniemy trudy życia od początku. Niech wam w waszej pracy Jezus towarzyszy, niechaj będzie w hałasie i ciszy, niech Bóg w was się rodzi, a truchleją moce.
Noc miłości, noc przebaczenia, noc, kiedy Bóg się rodzi, moc truchleje. Życzmy wszystkim błogosławieństwa Bożej Dzieciny na każdy dzień Nowego Roku. Niech narodzone Dzieciątko ześle Wam łaskę zdrowia, nadziei i spokoju wewnętrznego, a święta niech będą prawdziwym duchowym przeżyciem i spełnieniem nieustannego dążenia człowieka do szczęścia.
Tej nocy anioł przyszedł do Józefa. Zbudźcie dzieciątko, co tak słodko śpi. Judea dziś to niebezpieczna strefa i policzone ma chłopców dni. Namiestnik Herod ciągle trwa w obawie, że chociaż władzy Jego dłoń i rzymski cesarz patrzy nań łaskawie, to w rączkach dziecka może kryć się broń.
Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię bezcenny i skarb. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię bezcenny i skarb.
Ciężko ojczyznę wspominać w pustyni, mieliśmy jakoś zapewniony byt. Choć czasem patrol mijał drzwi świątyni, zawsze się modlić mógł pobożny Żyd. Lecz może trzeba szlakiem iść wygnania, tak jak przodkowie nasi kiedyś szli. Może nie tu jest ziemia obiecana, może gdzie indziej będzie lud nasz syn.
Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię bezcenny i skarb. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię bezcenny i skarb. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię bezcenny i skarb. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię bezcenny i skarb. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię bezcenny i skarb.